Raz, dwa, raz, dwa. Raz, raz. Yeah. DJ Eprom, WYP3. Muzyka dla wybranych, muzyka dla wygranych. Muzyka łączy pokolenia, mordo leczy rany. Pamiętam wszystkie te miejscówki, znowu tu wracamy składem. Wódka, parówki, szanżarówki, piję w pałacyku kawę. Zaraz ruszamy na Warszawę. Mam 20 lat i wszystko jest już zaklepane. Wojtuś wielki buch, uprzedzam, że mamy tu tylko na frytki na dwóch, ale będzie fajnie. Za sobą smugę znów zostawiam siwą i mam smaka na muzykę nową, papierosy, wino, soki, piwo. Przysięgam, w życiu pojedziemy sobie windą, więc nieważne, że dziś leje i jest zimno. Nie zmieniam teraz tego, jaki jestem w środku. Czuję się dobrze, wszystko w porządku. Czekam na wzgórzu tutaj, na swoich ziomków. Zaraz ruszamy na podbój parkowych jointów. Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Jesteśmy stąd, czas na nas się zatrzymał.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Mikrofon on, stara beat maszyna.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Wszystkie te miejsca, w których możesz nas zobaczyć.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Kielce, weto, Wzgórze Ya-Pa 3.
Światła semafor, zgasło czerwone. Dalej na skrzyżowaniu stoję jak pojeb. Mijają mnie wokół wszyscy przechodnie i patrzą na mnie i myślą, co jest, jak to co. Mam pełno wspomnień i prosto z serca co dzień wołają do mnie. Właśnie tak, pamiętasz, Wojtek? Pili, palili my, pamiętasz, Tomek? Czas się zatrzymał, odwracam głowę w drugą stronę. W skórze to samo widzę, widzę początek. Wszystkich przy stole, w uścisku dłonie. Tą samą windą przecież tu jedziemy, ziomek. Do samej góry, aż po ostatnie piętro. Tam na nas czeka Cento per cento. Nigdy nie zapomnę uśmiechniętych mord. Gibon czy joint, to i tak pierwszy sort jest.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Jesteśmy stąd, czas na nas się zatrzymał.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Mikrofon on, stara beat maszyna.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Wszystkie te miejsca, w których możesz nas zobaczyć.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Kielce, weto, Wzgórze Ya-Pa 3. Zjechałem z wojska na krakowską rogatkę. Minąłem wzgórze, tam montowałem skład z Radkiem. Po schodach, gdzie zdjęcie na pierwszą okładkę. Flashback, bracie, i to nie dzieje się przypadkiem. Mam dziś ochotę na naturalną trawkę. Przyjeżdżaj, mordo, dobrze wiesz na którą ławkę. Na tą samą, synu, gdzie było grubo rymów, gdzie spisało nas nieraz kilku synów. Wystarczy mały impuls i od słów do czynów. WZG, URZD, lepiej nie kombinuj. Prekursorzy stylu, dzieciaku kaset i winylów. Nie spinaj się tak, może se po chillu. Jadę tą windą i nie mogę się zatrzymać. 4-9 na karku, mierzi cię, to wybacz. Kielecki gruby joint, co znów ścina. To będzie słychać, to będzie widać.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Jesteśmy stąd, czas na nas się zatrzymał.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Mikrofon on i stara beat maszyna.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Wszystkie te miejsca, w których możesz nas zobaczyć.
Kielecki park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Kielce, weto, Wzgórze Ya-Pa 3.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Jesteśmy stąd, czas na nas się zatrzymał.
Kielecki Park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Mikrofon on, stara bit maszyna.
Nic nie smakuje tak dobrze jak pierwszy gibon.
Wszystkie te miejsca, w których możesz nas zobaczyć.
Kielecki Park dla nas kiedyś był jak drugi dom.
Kielce weto, Wzgórze Ya-Pa 3.
Manifestuj, wzgórze Ya-Pa 3 jest tu. Manifestuj, wzgórze Ya-Pa 3 jest tu. Manifestuj, wzgórze Ya-Pa 3 jest tu. Manifestuj, wzgórze Ya-Pa 3 jest tu.
Kielce weto, Wzgórze Ya-Pa 3.